Cześć, jestem siexa, dzisiaj jest ze mną U D C i przegej. Y, mamy tutaj takie wojny zamków. Y, U D C jest w drużynie żółtej, a przegej jest w drużynie czerwonej. W grze tej chodzi po prostu o zdobycie flagi. Y, muszą po prostu swoje flagi skopać. Y, w środku w zamku mają y, skrzynki, w których mają itemy. I cóż, ja jestem tylko komentatorem i, i nagrywam. A oni będą się bić. Okej, zaczynamy panowie, przygotujcie się i możecie się na siebie walczyć, bić. Przegej z łukiem wyszedł. U D C też z łukiem, lecz w zbrojce. O, przegej nie żyje. Brawo dla U D C. U D C na swoim zameczku. W skórce. I czekamy na Przegeja. U D C postanowił nie atakować jeszcze flagi. Zobaczymy, co kombinuje. O, zeskoczył, ucieka gdzieś. Ucieka. I wraca z powrotem. Przegej. U D C. U D C się przymierza do ataku. Przegej biegnie. Przegej nie... O! U D C oberwał. Jest to taki odcineczek, y, taki, taki dla śmiechu. Pomysłodawcą jest U D C. Jeśli Wam się podoba, zostawcie lajka pod tym odcinkiem. Przepraszamy również za naszą długą nieobecność, po prostu nie mieliśmy kiedy nagrywać. Po części nam się nie chciało, święta. Jest to właśnie odcinek specjalny, świąteczny. Mamy dzisiaj niedzielę. Okej, więc nie będę Wam już gadać. Yy, oglądajcie. U D C przechodzi do lekkiego ataku, kryje się. Przegej w zamku. Ciekawe, co on tam kombinuje. No, wychodzi na górę. Przegej znów bez zbrojki. Zeskoczył.
U D C gdzieś się schował. Nie wiadomo gdzie. Gdzieś nie wiadomo gdzie. Przegej wskoczył do dziury. U D C nie żyje. Przegej ma szansę zdobyć flagę. Proszę Państwa, przekopuje się przez bramę. Tak, jest w środku. Jest w środku, proszę Państwa. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda od środka. I Przegej zbił flagę. Proszę Państwa, mamy zwycięzcę dzisiejszego odcinka. Jest to Przegej. Przegej, pokaż się ładnie do kamery, obróć się. Pomachaj kilofem. Mieczykiem może być. Nie bij mnie. Nie bij mnie, nie daruję ci tego. Zostaw mnie. Tak, tak, pokój, ale nie bij. Okej, to co? Czekamy na U D C. U D C ma szansę jeszcze się odgrać na Przegeju, chociaż już Przegej wygrał. I to nie będzie odcineczek taki jak zwykle, dziesięciominutowy. Mamy cztery minutki nagrania. Prawdopodobnie będzie to pięć. Czekamy tylko na U D C. Przegej obudowuje flagę. Mój y, podest komentatorski. Piękny. Okej, idziemy na dach U D C. Zobaczymy, co tam u niego. Czyli tak, Przegej nastawia się na y, kontratak U D C. Jeśli... O, a co to? Żółta, żółta. Żółta drużyna dla Przegeja. Przegej biegnie do U D C. Co on tu kombinuje? On zbija schody. Rozbija jego pałac. Czyżby to oznaczało, że U D C przegrał? Tak, proszę Państwa, U D C przegrał. I tym oto akcentem będziemy kończyć ten krótki, szybki, świąteczny odcinek. Yy, Przez święta, jeszcze póki mamy wolne od szkoły, nagramy jeszcze jeden. A więc tak, yy, dziękujemy Wam na z-, Pfu, dziękujemy Wam za oglądanie i miłego dnia.